Może najpierw od tej dobrej strony zacznę, że dobrze, że, że z tego przestoju wyszłyśmy już w następnym secie. Um, ale niestety to nie jest nasz pierwszy raz, kiedy to się zdarza i musimy nad tym pracować, musimy znaleźć na to rozwiązanie, bo nie możemy sobie pozwolić na to, grając tak dobrze, wygrywając do dwunastu, następny set przegrywamy do dziewiętnastu. E, Uważam, że popełniłyśmy za dużo błędów własnych i przede wszystkim w bloku obronie nie zagrałyśmy tak, jak powinniśmy w tym secie. A Bydgoszczanki się tylko nakręciły i potem już nie było łatwo z nimi grać.
W tym drugim secie na pewno pokazaliśmy to, co potrafimy najlepiej, tak? Na taką siatkówkę, jaką też prezentujemy wielokrotnie na treningach i to powtarzam zespołowi, że czasami tego nam po prostu brakuje, żeby przenieść to bardziej na mecz. I w ostatnim, w ostatnich spotkaniach wygląda to bardzo dobrze. Gdzieś tam może brakuje postawienia kropki nad i, ale jest walka przede wszystkim. Szkoda, bo zabrakło nam troszeczkę siły w ataku. I myślę, że gdybyśmy, gdyby udało nam się wygrać drugiego seta, ugrać drugiego seta dla nas, to ten mecz mógłby wyglądać różnie, ale tak jak mówię, no zabrakło nam troszeczkę siły w ataku, bo w innych elementach wyglądamy bardzo podobnie, także cóż, gratuluję budowlanym i życzę im powodzenia.
Pierwsza sprawa to bardzo się cieszymy właśnie, że, że udało nam się wygrać i awansować dalej, ponieważ wi- wiadomo, że wygrałyśmy już Superpuchar i chciałybyśmy tych trofeów zdobyć więcej. I myślę też, że oprócz tego drugiego seta, w którym Nata Bydgoszcz jednak nam trochę uciekła i myślę, że zaczęła lepiej grać, my trochę się nie umiałyśmy z tym um, pogodzić, chciałam powiedzieć, ale nie, no po prostu musiałyśmy się przyzwyczaić, wejść w ten rytm um, i zaskoczyć, wejść na wyższy bieg. Natomiast bardzo się cieszymy, bo myślę, że możemy zaliczyć ten mecz do bardzo udanych.
Każde zwycięstwo, szczególnie z trudnym przeciwnikiem, bądź takie, które nawet czasami jest po tiebreaku, bardzo buduje i są to, są to zwycięstwa, które bardzo się ceni. My niestety przegraliśmy kilka spotkań na własne życzenie, gdzie na pewno zachwiało to naszą pewność siebie i troszeczkę potrzebowaliśmy czasu, żeby, że tak powiem, wrócić do takiego rytmu i no myślę, że jest szansa na to, żeby walczyć śmiało dalej o play-offy i, i to nie ma co zwieszać głowy.
Cel mamy jeden, każda z nas w głowie. Nawet myślę, że nie musimy o tym rozmawiać, bo to jest dla nas jasne. Będziemy walczyć i robić wszystko, żeby znaleźć się w tym turnieju, bo, bo tak jak mówisz, jest to prestiżowy turniej i, i fajnie by było pokazać dobrą siatkówkę na nim.
Dla nas jest to bardzo ważne, bardzo ważne trofeum i, i na pewno będziemy chciały zajść w tym pucharze jak najdalej i po prostu go wygrać, yy, ponieważ wiadomo, że do tego superpucharu trochę, yy, no, trochę szczęścia nam też yy, przyszło, jeżeli mogę tak powiedzieć. <laughs> Natomiast yy, w tym pucharze musimy same krok po kroku dojść do finału i, i bardzo chcemy się zaprezentować już w Nysie i w finale.